Hejka, w dzisiejszym odcinku chciałbym przetestować takie oto czekoladki kupione w Netto na spotach. Czy jesteście ciekawi? Zaczynajmy! Okej. Więc otwieram. Wiecie, dlaczego porównanie osoby ciemnoskórej do małpy podchodzi pod rasizm? Bo wiele małp ma futro w tym samym kolorze, co osoby ciemnoskóre mają skórę. Czaicie? Nie bez powodu w każdej wersji Księgi Dżungli, jaką znam, Mowgli był rasy białej. Tarzan też w każdej wersji, jaką znam, był rasy białej. Po prostu prawie nikt nie ma jaj pokazać ciemnoskórego skaczącego po drzewach jak małpa. No, wcale się nie dziwię, bo w końcu rasizm ani nie jest etyczny, ani nie jest legalny. Tak, nawet w Polsce za to można trafić do więzienia. Prawie jak bombki choinkowe, co nie? A wyobraźcie sobie, że to jest to. Przeczytam składniki, żeby upewnić się, czy nie ma alkoholu w tych czekoladkach, bo wiem, że w wielu podobnych produktach jest alkohol. Tutaj jest tak: cukier, tłuszcz palmowy i shea w zmiennych proporcjach, serwatka w proszku z mleka, orzech laskowy 5%, tłuszcz kakaowy, mleko w proszku odtłuszczone 4,6%, miazga z orzechów laskowych 2,9%, miazga kakaowa, tłuszcz mleczny, kakao o obniżonej zawartości tłuszczu, proszek karob, glukoza, mleko w proszku pełne 0,5%, emulatory lecytyny z soi i rzepaku i E476, aromaty, stabilizator E492, czekolada mleczna, masa kakaowa minimum 25%. Produkt może zawierać orzechy arachidowe, migdały i pszenicę. Ok. Czyli one mogłyby zaszkodzić osobom z Hashimoto, celiaką, hiperlaktazją, uczuleniem na orzechy i kilkoma innymi niezbyt przyjemnymi wyzwaniami o podłożu medycznym.
Mógłbym chociaż spokojnie nagrać? Ojejku, czy to jest takie pilne? Ach, jako grzeczny chłopiec powinienem zrobić przerwę. Wiem, że to dziwnie zabrzmi, bo sytuacja nie stanowiła zagrożenia, ale moja mama, zamiast cierpliwie poczekać, aż skończę nagrywać, już teraz chciała, żebym poszedł do pokoju i powiedział jej. I tu chodzi o błahostkę tak naprawdę. A ja już się bałem, że coś niebezpiecznego się stało, że jedyne co może uratować nam życie to ucieczka koło bloku. Pietra mi narobiła, że szok. A to tylko błahostka, odbiór paczki ze starówki. No ja pier... Ach, a ja już biegłem taki wystraszony, że nie wiadomo co się stało. A to tylko taka błahostka, no szkur. Kiedy byłem w szpitalu, personel medyczny oswajał mnie i innych pacjentów z jedną podstawową zasadą. Jeżeli sytuacja nie stanowi zagrożenia, to cierpliwie poczekaj. I tutaj personel medyczny miał rację. Wreszcie mogę ocenić te oto czekoladki. 10 na 10 za smak. Ta płynna konsystencja powoduje takie przyjemne bodźce, że szok. 10 na 10 za konsystencję. Zapachu nie czuję, więc nie ocenię.
No ale w każdym bądź razie one były warte swojej ceny. To już wszystko na dziś. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie, aby zostawić łapki w górę, dzwoneczki. Wyślijcie dzisiejszy odcinek do swoich znajomych. Zjedzcie smaczny i zdrowy podwieczorek. Pa!